Cry Babies, cry babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Agata, wiedźma w opałach.
Jesteś najlepszy na świecie!
Hej, Wow, ekstra kostium!
<laughs> Dziękuję.
Idealny na najstraszniejszą noc w roku. Noc złych, bobasożerczych wiedźm!
E, e, wiedźm? Ale one nie istnieją. To tylko takie święto.
Święto złych, niedobrych, brzydkich wiedźm, które zmieniają bobasy w myszy, a potem je jedzą!
E. Jedzą?
Hej, to tylko żart! Wracaj!
Hej, Dreamy, jesteś gotowa na Halloween?
Jasne, że jestem!
Cry babies, cry babies, magic tears. Nie, nie w górę, stój, nie, za szybko! Cry babies, cry babies, magic. A, au!
Auć! Ups, wybacz.
A! Och, moja głowa! Co? Pierwszy raz widzisz gadającego kota?
A! Uff. A! Uff, to tylko ty, Stormy.
No dobra, wracajmy do nauki.
Dobrze, dobrze, już siadam. Ach, dlaczego nie lata? To miotła! Straciła moc! Beznadziejna ze mnie wiedźma.
Pokazałaś się niemagicznemu Bobasowi. Czego surowo zabrania wielki podręcznik wiedźm.
Właśnie, może czar, który rzuciłam na miotłę, przestał działać.
Co oznacza, że trzeba rzucić na nią nowe zaklęcie. To chyba logiczne.
Zaklęcie, tylko które? Zmienianie w olbrzyma? Nie. Zmienianie w żabę? Nie. Hej, mam! Latanie! Składniki są w lesie. Dwie łzy mrówki, buty stonogi. Hmm.
Hmm. A, to pies!
Co jest Spot? Ha? Wow! Odlotowy kostium wiedźmy!
Hmm? Hmm. Przebywanie pośród niemagicznych bobasów nie wpływa na moje moce. E, tak, to kostium. Jestem Agata, zwykły niemagiczny bobas. <laughs>
Jestem Doti. E, co tam masz?
e, e, to sprawy bobasów, takich zwykłych.
A, gotujesz! Co to będzie?
E, ciasto, szukam paru składników. Pomożesz mi?
No pewnie! Chodźmy!
Dobra, wszystko jest zupełnie norma... Au! Hmm, ha! O, a, co się dzieje? Jeśli to żart, to nie jest śmieszny.
Wyglądam potwornie pysznie!
A? Chwileczkę. Ta miotła to nie moja miotła.
Au! Ups, wybacz.
A! To miotła prawdziwej wiedźmy! Hej, to magiczna miotła wiedźmy! Spadła z nieba, a jej kot mówi!
Wiedźmy nie istnieją.
Wiedźmy nie istnieją. Ach tak? Zobaczycie. Hmm.
Kuku!
Spójrz, mam!
Super. O, o, nie, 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 nie!
Hej, patrzcie! To na pewno wiedźma!
Ta, ta, jasne.
Chodźcie, pokażę wam! Mhm. Planuję wrzucić Doti do kociołka i ją zjeść. Musimy jej pomóc.
No weź, wiedźmy nie istnieją.
Więc sama zobacz.
W kociołku jest tak ciepło, że chcę się w nim wykąpać. Jak uważasz, Doti?
Wie, wie, wiedźmy istnieją!
Mówiłam. Dalej, jeśli wbiegniemy tam wszystkie, może wiedźma się przestraszy.
A, nie ugotujesz, Doti!
A? Co? My wiedźmy nie jemy dzieci.
A? E, czyli wiedźmy nie są złe?
A!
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 Hej, pomóż nam!
To wszystko moja wina. Jestem najgorszą wiedźmą na świecie.
No może nie najgorszą.
Gadający kot! A!
Wciąż się jeszcze uczysz. W księdze na pewno jest odpowiedź. Zaufaj sobie. Hej, wiem!
Mam! Zaklęcie odwracające!
Brawo!
He? Wrota swe otwórz, czarodzieju czasu. Zrób, by było tak, jak zanim wpadłam do lasu. Udało się! Tak!
Tak!
Co za dzień!
Okazało się, że Coney miała rację i wiedźmy istnieją.
Ale są dobre.
Chociaż ciągle się uczą.
Oj, przestań.
Poruszasz rzeczami na pstryknięcie.
I umiesz cofnąć czas!
No i latać na miotle.
Ale najbardziej magiczną rzeczą jest nasza przyjaźń. Dziękuję za zaufanie.
Magic Tears!
Lecę!
Wow! Prawdziwa magiczna noc! <laughs>